No stary, z tobą się kiwać to loteria. Mówiłem ci, uważaj. Ło, ale strzał. No, powiem ci, że nieźle ci poszło. Pamiętasz, że dzisiaj mamy trening halowy po południu? Tak, pamiętam, ale nie wiem, czy się na niego wyrobię. No co ty, stary, znowu idziesz opiekować się swoją siostrzenicą? Najprawdopodobniej tak. Zawalasz wszystkie plany, wszystkie mecze. Weź trochę wyluzuj, co? No przecież twoja siostra ma też rodziców, partnera. Ale też bardzo pokłada pomoc na mnie. Proszę cię, stary, wszyscy się z ciebie śmieją, że stałeś się wujkiem roku. No dobra, może masz rację. Może faktycznie za wiele im poświęcam. To ja już teraz lecę do domu. Co ty nie zostaniesz na ostatniej lekcji? Jeśli mam być na treningu, to lecę już teraz. Załatwię co muszę i wrócę koło 16. Dobra, w sumie to brzmi jak świetny plan. Do zobaczenia, stary. Ja jeszcze sobie trochę pokopię. Wuu! To był niezły strzał. Tak myślałam, że to ty. Kuba, co ty robisz w domu o tej porze? Mam dzisiaj trening halowy. Przyszedłem szybciej trochę się ogarnąć, coś przekąsić i wracam z powrotem. Zapomniałeś, że dzisiaj odbieramy babcię ze szpitala? O kurczę, wypadło mi z głowy, a ja już się umówiłem. Ach, to nic takiego. Poradzimy sobie. Za dużo angażujemy cię w sprawy domowe. Mamo, kurczę, głupio mi, ale umówiłem się z kumplem. Ciągle im odmawiam, bo ciągle jadę do Majki pomagać przy blance. No i już słyszałem dzisiaj, że nazywają mnie wujkiem roku, bo zamiast bawić się z nimi, zamiast trenować, zamiast spotykać się, to ja ciągle latam do blani. No dobrze, dobrze, synku, ja wszystko rozumiem, już się nie denerwuj. Poradzimy sobie z dziadkiem, odbierzemy razem babcię, ale nie wracaj za późno. Dobrze, mamo, dzięki, na razie. Nie chciałem się wtrącać w waszą rozmowę, ale zdecydowanie za dużo go angażujecie w sprawy domowe. To młody chłopak, powinien korzystać z życia. Wiem, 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 tato, mam trochę wyrzuty sumienia. Już teraz mu odpuścimy, będziemy go troszeczkę mniej angażować. No ja myślę, nie chcę ci sprawiać reprymend, tak jak 20 lat temu. Oj, tato, już na to trochę za późno. O, stary, jednak jesteś, nie zawiodłeś. A czemu miałbym to zrobić? Idziemy grać. Ale super, będzie dzisiaj pełny skład, super! Hej, a wy co tu jeszcze robicie? Zwijajcie ten sprzęt, my zaraz zaczynamy trening w kosza. Sorry, stary, trochę nam się opóźniło, zaraz to wszystko zwiniemy. Nie zaraz, tylko teraz, my nie mamy całego popołudnia. Dobra, no odpuść, ej. Sorry. No, od razu lepiej, czekamy na resztę. Ale czas na małą koszykową rozgrzewkę. Kuba, kozłuj i kiwaj się. O, siemanko, kogoż moje oczy widzą, Kuba.
A co to jakieś święto, że ja do was zawitałem? No święto, święto, stary, dawno cię nie było na treningu. Wujek Roko już odpuścił wujkowanie? Przestań z tymi dogryzaniami, co? Oj, dobra, dobra, świetnie, mamy w końcu pełny skład, możemy zrobić full trening. A po treningu zapraszam was wszystkich, gramy u mnie dzisiaj na konsoli. Ej, ekstra, ogram was wszystkich. Będzie masa jedzenia, burgery, pizza, chipsy i najlepsze picie na świecie. No dobra, brzmi fajnie, ale nie wiem, czy mogę. Ty już się dzisiaj, Kuba, nie wykręcaj, co? No właśnie, jak już w końcu z nami grasz, to idziesz też z nami grać na konsoli. Dobra, zaczynamy, bo zaraz nas znowu wywalą z sali. Lecimy! Woo! I uwaga! Jest! Kuba, nie wyszedłeś z sprawy. Dawajcie mi tą drugą piłę. I uwaga, spróbujemy za 3. I... Jest! Brawo! 6 punktów dla nas! O nie, stary, musimy nadrabiać, bo nas zaraz ograją. Teraz piła jest moja i uwaga, próbuję za 3. O nie, nie udało się, ale jeszcze spróbuję za 1. Jest! Honorowy 1 punkt. Co tak słabo? Wrócił król mistrz, no to przegrywamy. Dobra, dam wam trochę fory. Wszystko po staremu. Chłopacy tak się drą na tej hali, że słychać ich na parterze. I uwaga, uwaga, mecz zakończony wynikiem 13-6. Kuba mistrz wrócił i pozamiatał. Woohoo! Dobra, to lecimy grać teraz na konsoli. Kurczę, nawet dawno razem nie szliśmy przez park. To wydaje się jak święto, co nie? No, też mi się tak wydaje. Dobra, chodźmy, bo ja już jestem taki głodny. Pizza wystygnie. Też jestem turbo głodny, no i chcę w końcu zagrać. Woo! O, patrz, wyszliśmy ze szkoły, a spotykamy nauczycieli na naszej drodze. Jakich nauczycieli? Dziękuję, to bardzo miłe z twojej strony. Cieszę się, że mogłem sprawić ci radość. Będziesz chciała spotkać się ze mną ponownie? Tak, czemu nie? Możemy spróbować. To miłe, wymienimy się numerami telefonów. Na razie rozmawialiśmy tylko na aplikacji. Tak, zostawię ci mój numer telefonu. Jeśli będziesz chciał się ponownie spotkać, to napisz SMS-a. Super. Oho, ukochana Kuby ma innego. Tak mi przykro, stary. Ale o co tutaj chodzi? Przecież my... Ale co wy? Nie, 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 nic. Jesteś taki zmieszany. Sorry, przepraszam was bardzo, ale jednak muszę wracać do domu. No nie, nie rób nam tego, a granie na konsoli? No właśnie.
Przepraszam, ale przypomniało mi się, że moja babcia wychodzi dzisiaj ze szpitala i muszę ją odebrać z dziadkiem. Nie mają samochodu. Nie chcę, żeby sami jechali autobusem czy tam taksówką. Lipa, stary, znowu wymiękasz. No to może po prostu odbierz babcię ze szpitala i potem do nas dołączysz. Tak, pomyślę. Nara. Cześć. Kuba? Co ty tutaj robisz? A mogłabyś powiedzieć mi, co ty tutaj robisz? Miałam spotkanie. Jakie spotkanie? Co to miało znaczyć? Kuba, spokojnie. Miałam spotkanie w sprawie pracy. I dostałaś kwiata od rozmowy, która przeprowadzała z tobą rozmowę kwalifikacyjną i ta rozmowa była w parku? Dlaczego mnie okłamujesz? Dlaczego robisz mi nadzieję, a spotykasz się z innymi facetami? Kuba, to nie tak. A jak? Kuba, ja ten portal randkowy miałam już założony dużo wcześniej. To było jedno jedyne spotkanie, które chciałam sprawdzić, ale nadal czuję coś do ciebie. Nie wierzę ci. Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś? Byłem pośmiewiskiem całej szkoły. Ach, szkoda gadać. Ona mogła mi to zrobić. Jeszcze w tym samym parku, z którym spotykała się ze mną. Spotyka się z jakimiś innymi facetami z aplikacji randkowej. Jestem totalnym przegrywem. Czyli jednak nie chodziło o babcię, tylko poszedł do tej nauczycielki. Dobra, czyli jednak potwierdza się to, co dziewczyny mówiły. Coś między nimi było, albo i jest. No raczej nie jest, jak spotyka się z jakimiś innymi facetami. Kurde, szkoda mi Kuby. Było widać, że się mocno podjarał tą relacją. Co ja najlepszego zrobiłam? Tak go skrzywdziłam. Zrobiłam mu nadzieję, mówiąc mu, że go kocham, bo taka jest prawda, czuję coś do niego, ale to małolat. Chciałam sprawdzić relację z kimś innym. O Boże. Cześć, Kuba. Dzień dobry i do widzenia. Kuba, poczekaj! Kuba, poczekaj! Na co mam czekać? Tyle czasu czekałem, żebyśmy mogli legalnie się spotykać po roku szkolnym. A ty co mi zrobiłaś? Zrobiłaś mi taką nadzieję na miłość, na prawdziwą miłość. Mogłem dać ci wszystko, wszystko, co tylko mogłem, a ty? Kuba, naprawdę nie zrozum mnie źle. To było jedyne spotkanie. Naprawdę, nigdy wcześniej się z nikim nie spotykałam za twoimi plecami. O jedno za dużo. Mieliśmy być razem. Ale ja nic nie poczułam do tamtego faceta. A jeśli byś poczuła, to co? To wtedy mnie byś kopnęła. Proszę cię, nie mów tak. Taka jest prawda. Chciałaś mnie tylko sprawdzić. Fajny małolat, który się w tobie zakochał. I co? Zrobiłaś mi nadzieję. Złamałaś moje serce. Tak mi jest przykro. Kuba, wybacz mi. Nie chce mi się nawet na ciebie patrzeć. Szkoda słów. Co tam, Kuba? Sorry, nie chce mi się gadać. Kuba ma chyba złamane serce. Kłócił się z nauczycielką. Złamane serce? Co ty gadasz? To była tylko przygoda.
Dla Kuby to chyba było coś poważnego. Kuba ma złamane serce. Spotkał w parku nauczycielkę, którą bardzo kocha. Ona spotykała się z innym mężczyzną. Czy mówi prawdę? Czy chciała tylko sprawdzić inną relację, a jednak kocha Kubę? Dowiemy się następnych losów tej historii w następnych odcinkach. Do zobaczenia!